Waldemar Majba, wiceprezes szkółki piłkarskiej Orzełek Przeworsk, trener jednej z grup, długoletni zawodnik piłki nożnej i tenisa stołowego w Orle Przeworsk, dlatego ta sprawa leży mi na sercu, bo mamy tu do czynienia z otwartym konfliktem i trzeba by wysłuchać tych młodych ludzi, a troszeczkę odbiegliśmy od tematu. Według mnie klub przestał powoli spełniać funkcje społeczne, a tego typu stowarzyszenie powinno te funkcje w takim środowisku, jakim jest Przeworsk, spełniać. Zabrakło, wydaje mi się, troszeczkę podejścia pedagogicznego. Niedowład organizacyjny w stosunku do grup młodzieżowych jest spowodowany zbytnim zapatrzeniem w pierwszą drużynę. Te dysproporcje są zbyt duże, bo jeżeli mówiliśmy o kwotach, od których chciałem uciec, że trener zarabia 3,5 tysiąca netto, a nie ma na wodę mineralną dla juniorów, to budzi się naturalny odruch niesprawiedliwości społecznej u tych chłopców i ich głos poprzez te wszystkie komentarze w mieście podczas spotkań, czy od huczącego od tych komentarzy internetu, w tej kwestii jest najważniejszy. Dlaczego klub nie spełnia funkcji społecznych? Ci juniorzy, ci wychowankowie w przyszłości mogą być sponsorami, sympatykami klubu. Być może któryś z nich będzie lekarzem, który podbije jakieś badania lekarskie. Może ktoś z nich będzie prezesem klubu, a to serce powoli zaczyna nie bić w takim rytmie dla tego klubu, jaki byśmy wszyscy oczekiwali. I ta diagnoza, wydaje mi się, jest krótka. Zarząd Orła reagował tylko wtedy, gdy zaczynało być już bardzo, bardzo źle. Ja jeździłem z grupą trenera Mazura i wtedy, podczas jednej rundy, grupą tą dowodziło 6 ludzi. Atawizmy mówią, że stadem nie może rządzić 6 osób. To jest stado ludzkie, które potrzebuje przewodnika. Tam to nie zafunkcjonowało, bo wyniki o tym ewidentnie świadczą, a przede wszystkim rozgoryczenie tych młodych ludzi. Zafunkcjonowało to w przypadku Łukasza Laski, bo jak widać ci chłopcy stanęli za nim murem, mają z nim kontakt, a takich ludzi wydaje nam się potrzeba właśnie do pracy z młodzieżą. Zdobywa też przygotowanie pedagogiczne, a tego przygotowania pedagogicznego nikomu w zarządzie zabrakło, żeby z tymi ludźmi młodymi rozmawiać, bo dzisiaj mamy konflikt, z którego trzeba wyjść, a sprawy są Według mnie nawet w niektórych kwestiach banalne. Wszyscy musimy zrozumieć, że jeżeli jest jakaś ulewa, warunki nie sprzyjają, to na tej Gorliczynie grać musimy, bo płyta jest pierwsza. Natomiast nie widzę przeciwwskazań jako długoletni praktyk, nauczyciel wychowania fizycznego z piłkarskiego chleba nie jednego pieca jadłem, żeby podczas takich dni, gdy pogoda jest znakomita, gdzie według wszelkich doświadczeń tej płycie nie można nic zrobić, na wskutek decyzji prezesa wszystkie grupy młodzieżowe muszą grać na Gorliczynie. Od zezwolenia, pan Gaga tłumaczy, jest pan dyrektor Rusinek, a od zabronienia pan dyrektor Gaga. Taka dwuwładza, takie rozdwojenie jaźni, poparte jakimiś też kłamstewkami, jak tu gdzieś przed chwilą żeśmy doszli, doprowadza do takiego bałaganu, za który mi jako trenerowi było wstyd, jak w przypadku na przykład meczu z Mielcem, gdzie wystarczyło wykonać dwa telefony do dyrektora Nowaka, była szatnia, gdzie mecz pod egidą Orła się nie odbył, natomiast pod egidą Orzełka pół godziny czy godzinę później się odbył, bo trzeba było gdzieś poruszyć organizacyjnie pewne kwestie. Ten niedowład organizacyjny w stosunku do grup młodzieżowych wynika z tego, że jest zbytnie zapatrzenie w pierwszą drużynę. Wiadomo, że ona jest wizytówką. Szkoli się młodzież po to, żeby oni później grali w tej pierwszej drużynie. A w wielu tych przypadkach czyni się działania odwrotne. Ci młodzi ludzie rozgoryczeni, jak Łukasz Laska też był piłkarz, tak mi się wydaje, bo takie doszły, Radek Strączek, jeszcze jakiś czas temu byli zawodnikami Orła i pomagali i walczyli, byli to chłopcy z Przeworska. Natomiast teraz są odsuwani. W tych kwestiach gdzieś jakichś finansowych są na samym końcu. Cała armia zaciężna ma wypłacone jakieś tam apanarze na bieżąco, natomiast oni na samym końcu albo wręcz z wielkim opóźnieniem, albo też i wcale. Tak wychowanków się nie traktuje. Są też takie praktyki w różnych klubach, ale w środowisku takim jak Przeworsk trzeba to zmienić. Trzeba troszeczkę podejścia pedagogicznego i zastanowić się nad funkcją społeczną klubu, bo tutaj zostało wiele rzeczy zachwianych. Dziękuję.
Szanowni Państwo, <clears throat> moje nazwisko Andrzej Rozpotyński, przewodniczący Rady Miasta Przeworska. Rodzice, droga młodzieży, pani burmistrz, radni, którzy skorzystali z zaproszenia, albo może inaczej z informacji, którą wczoraj przekazałem na Radzie Miasta, <clears throat> że dzisiaj takie spotkanie się odbędzie, gdyż proszę Państwa, jak tylko zapoznałem się z pismem, <clears throat> które wpłynęło między innymi na moje ręce, bo jest tutaj 5 adresatów. <clears throat> W środę w godzinach popołudniowych spotkaliśmy się z panią burmistrz i rozmawialiśmy, w jaki sposób zorganizować dzisiejsze spotkanie. Tutaj ten trud podjęła pani burmistrz poprzez przeprowadzenie rozmowy telefonicznej z osobą, której tutaj jest numer w tym piśmie. Ja ze swojej strony mogę powiedzieć tak, odnosząc się do podziału środków i jak Rada do tego podchodzi. Proszę Państwa, moje zadanie jest takie, żeby wytypować radnego, czy też wydelegować, który będzie w komisji do rozdziału środków w czasie podziału ich w konkursie. Na tym się, można powiedzieć, rola moja kończy. Tego radnego deleguję. Pani burmistrz zatwierdza skład komisji, ta komisja wydaje opinię i do podziału tych środków, które są do dyspozycji. Mogę jeszcze tylko powiedzieć tak, że na wczorajszej sesji mieliśmy również taki temat, że 100 tysięcy wpłynęło i ono zostało poprzez decyzję radnych, bo to nie tylko była moja decyzja, decyzja radnych Komisji Spraw Społecznych, zaproponowana została podział 50 na 50, czyli 50 tysięcy w drodze konkursu, 50 tysięcy w inny sposób rozdzielone na zadania związane z działalnością organizacji. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o strony finansowe. Jeżeli chodzi tutaj o to, jak Rada podchodzi do spraw sportu. Ja mogę odpowiedzieć może bardziej ze swojej strony. Proszę Państwa, w tamtej kadencji byłem przewodniczącym Komisji Spraw Społecznych. Jeżeli wpływały do mnie informacje, że coś złego się wydarza w sporcie, doprowadziłem do spotkania jednego z klubów sportowych. Chodzi tutaj akuratnie o klub sportowy związany z piłką ręczną. I zawsze uważałem, że powinniśmy dbać o tych najmłodszych, żebyśmy mogli tworzyć sobie narybek, który potem będzie wchodził na miejsce tych, którzy już się wypalili sportowo i będziemy mieć swoich własnych sportowców. Nie będziemy sięgać gdzieś na zewnątrz. Oczywiście, jeżeli już musimy gdzieś uzupełnić jakąś jedną czy dwie osoby, no to wtedy to już zależy od tej organizacji, która prowadzi to działanie.
Jaką podejmie decyzję, bo my tutaj, jako chodzi o Radę Miasta, nie ingerujemy w działalność wewnętrzną tejże organizacji, bo po prostu ona jest samoistna i w sobie działa. Oczywiście jestem troszkę zbulwersowany, uważam, że takich sytuacji, jak tutaj były przedstawione w oświadczeniach, nie powinno być i powinno się to radykalnie zmienić. Tutaj, jak pani burmistrz mówiła, będzie spotkanie z Orłem w poniedziałek. Zaproszenie otrzymałem, na pewno będę na tym spotkaniu i rozumiem, że będą te oświadczenia przedstawione i w jakiś sposób zarząd Orła się odniesie i ta sytuacja się zmieni. Cieszę się z tego, że ktoś podejmuje trud, żeby pracować z młodzieżą, z dziećmi, żeby miały alternatywę zajęcie, żeby nie było tego, o czym żeście tutaj mówili, żeby chodziły do lokali, spożywały alkohol, czy też nadmiernie siedziały przed komputerem. Zresztą o tym cały czas mówią też media, że tak nie powinno być, że powinny jakieś miejsce być dla tej młodzieży właśnie w sporcie, żeby się ona rozwijała, żeby nie... Po prostu jeżeli ktoś się rozwija sportowo, to tak nie choruje i to jest też bardzo ważne. Dlatego też uważam, że takie sytuacje, o których tutaj była mowa, nie powinno być. Na pewno Rada Miasta, przede wszystkim komisja, która jest do tego stworzona w Radzie Miasta, zajmująca się sprawami między innymi sportu, której przewodniczy pan Tomasz Majba, tym tematem się zainteresuje. Jeżeli będzie taka potrzeba, to na pewno takie spotkanie jeszcze się odbędzie, oczywiście w większym czy też mniejszym gremium i myślę, że te sprawy zostaną wyeliminowane i z takimi sprawami nie będziemy się spotykać, z takimi trudnościami. Myślę, że tutaj powinni wszyscy dojść do jakiegoś porozumienia, żeby mogła się nasza młodzież rozwijać zdrowo w każdej dziedzinie sportu. Ja tutaj nie chcę dzielić tej czy innej dziedziny sportu, bo jeden chce grać w piłkę ręczną, drugi chce grać w piłkę nożną, trzeci chce jeździć na rowerze. Dobrze, że w ogóle ktoś się chce zająć tą młodzieżą i chce, żeby uprawiała sport, a nie zajmowała się czym innym, co nie jest wskazane dla młodzieży w tym wieku, w którym jest. Także, proszę Państwa, myślę, że te tematy zostaną wyeliminowane i z mojej strony mogę powiedzieć, to co mogę zrobić, to będę wspierał każdą dyscyplinę sportu i każdego, kto chce znaleźć alternatywne zajęcie dla młodzieży po to, żeby mogła się zdrowo rozwijać. To dziękuję, to tyle z mojej strony. Jeżeli będą jakieś pytania, to bardzo proszę, ale myślę, że tutaj więcej chodzi o sprawy, żebyście przedstawili jeszcze, jeżeli są z waszej strony, żeby przekazać władzom miasta, czy pani burmistrzowi, pani burmistrz, czy też Radzie Miasta. No, odpowiedziało dwóch radnych na wczorajsze moją informację i zaproszenie.
Możliwe, że mają przeszkody i nie mogli przyjść, ale no, jeżeli chodzi tutaj o pana Tomasza Majbę, przewodniczącego Komisji Spraw Społecznych, która jest najbardziej merytoryczna, to cieszę się, że tutaj dzisiaj z nami jest i po prostu ten temat nie jest nam obcy jako Radzie, o którym żeście tutaj mówili. Mam nadzieję, że to wszystko, co jest, to jakoś się poukłada i nastąpią takie zmiany, że nie będziemy musieli więcej się spotykać i na ten temat dyskutować. To dziękuję bardzo.
Na komisjach Rady Miasta i w szkołach czy na ulicy. Miło mi widzieć tutaj twarze uczniów, piłkarzy, moich wychowanków. I nie będę tutaj powielał słów brata, natomiast faktycznie w tym momencie w klubie tożsamość z klubem i tożsamość przeworska robi się coraz dalsza. To jest rzecz, która została mocno zachwiana i spojrzenie tylko na pierwszą drużynę jest bardzo płytkie i jest jakimś elementem krótkowzroczności, bo ci chłopcy młodzi, to, że tu przyszli dzisiaj, to znaczy, że interesuje ich ten problem i chcą grać w piłkę, bo on przede wszystkim zgaduje, że oni chcą grać w piłkę. To jest bardzo proste. Kochają ten sport, tak jak ja to kochałem, jak moi znajomi, moja rodzina. Oni chcą grać w piłkę i trzeba im pomóc, umożliwić jak najlepszą realizację na treningach i meczach. Do tego służy zarząd. Taką według mnie funkcję pełni zarząd. On ma pomóc. To jest funkcja społeczna. Dostaje pieniążki z miasta na to, żeby ci chłopcy mieli fajne warunki na treningu, fajnego trenera i żeby mogli się realizować, bo możliwość trenowania to jest rozwijanie pasji i pewnego rodzaju czegoś, co podejrzewam ci chłopcy kochają. Przez co ich rodzice się w to angażują, wujkowie, dziadkowie, znajomi, bo część ludzi, których tutaj widzę, nie uprawia z tego, co ja się orientuję, sportu. Natomiast taką rolę pełni zarząd i szkoda, że nie ma dzisiaj, bo chyba najwięcej uwag jest pod adresem zarządu, a nie ma tutaj oficjalnie przedstawicieli, zwłaszcza prezesa, wiceprezesa. Wychowankowie. Szanowni Państwo, no, ja byłem 12 lat trenerem. Na pewno popełniłem multum błędów, nie byłem idealnym w tym, co robiłem. Natomiast wydaje mi się, zaszczepiłem w chłopcach pasję pod tytułem piłka nożna i cały czas starałem się to realizować. I serce mnie boli, panie Staszku, że ci chłopcy są w tym momencie odstawiani na zupełny margines.
Nie znają, nie mogą znaleźć akceptacji waszej, waszego zrozumienia, nawet chęci, żebyście ich widzieli w klubie. Nie na wioskę, gdzie indziej, bo my wolimy chłopaków z zagranicy bądź z innych miast. Te proporcje w drużynie nie powinny być zachwiane. Ja ciężko też skonstruować drużynę opartą tylko wyłącznie na wychowanku, natomiast parytet jest mocno zachwiany. Tak jak potraktowało się Krzyśka Ziętka, Radka czy Łukasza, który nie zrobił nic złego, bo zaraz jeszcze o nim chciałem powiedzieć. To jest naprawdę ze szkodą na miasta, a uważam, że klub powinien taką funkcję spełniać i to, co się stało tutaj z Łukaszem, który był tym początkiem tej lawiny dzisiejszych wydarzeń. Chłopak, który jest na 5. roku wychowania fizycznego w Krakowie, chłopak, który stał się autorytetem dla paru dziesięciu chłopców, wychowawcą, trenerem, który również wpaja im coś, co oni dzisiaj pokazują, czyli to, że stworzyli monolit, że stanęli za sobą i za trenerem. Takich ludzi nie wolno wyrugować ze społeczeństwa w Przeworsku. I takie głosy, że ktoś tam zwalnia, bo takie padły dzisiaj, chociaż słyszałem zapewnienie, że to nie będzie zrobione, to jest działanie na szkodę miasta. Działanie na szkodę na tych chłopców i na interes społeczny, który tutaj tworzymy, bo przecież ta piłka nożna i zajęcia sportowe są interesem społecznym miasta. Jeszcze nie tak dawno, bo w piątek, tydzień temu byliśmy na spotkaniu z panią minister Muchą. 3 godziny pani minister mówiła godzinę, pani marszałek Kowalska o sporcie dzieci i młodzieży. Ja wczoraj na sesji Rady Miasta również tam przekazałem parę słów, że warto, ba, pani minister zwraca, że to jest główny kierunek sportu. Nie wszyscy z was zrobią karierę sportową, piłkarską. Natomiast mają w tym momencie zagospodarowany czas, ich rodzice wiedzą, że są na zajęciach u wykształconych trenerów, że jadą na mecz, przeżywają wspólnie, tak jak ja kiedyś przeżywałem, to zjawisko. I za trampkarza, i za juniora, i za seniora. Z tym, że myśmy przychodzili na trening pieszo, bo byliśmy wszyscy stąd. Taka różnica między tą grą, jak myśmy wtedy grali, a teraz. To jest taka mała różnica. Łukasz, nie wiem, czy Państwo wiecie, został zauważony nawet w Rzeszowie. Dyrektor sportowy Szkoły Mistrzostwa Sportowego w Rzeszowie na Hetmańskiej zastanawiał się i brał pod uwagę zatrudnić chłopaka w Rzeszowie jako trenera i szkoleniowca do młodzieży. To jest jedno z wyższych Takich wyróżnień, bo tam się szkoli jeden z lepszych materiałów, bo to są już takie kluby no, dość profesjonalnie zorganizowane. Jeżeli został zauważony w Rzeszowie, a Państwo go nie doceniacie za co? Za niesubordynację. Jako nauczyciel, jako trener nie uważam, że nie zrobił nic złego. Dał 18-letnim chłopakom wolny wybór. Przecież oni mają 18 lat, mają dowód osobisty, sami decydują. Byli świadomi tego w konsekwencji, że nie będą grać w pierwszej drużynie, pojechali z drużyną swoją na turniej i z trenerem. Gdzie trzeba jeszcze powiedzieć jedno, można to było wszystko dobrze załatwić, bo o 14 graliście sparring seniorzy, można było przyjechać do Kielnarowej w dobrej woli. Gdzie po raz kolejny, bo słyszymy o meczu na Gorliczynie trampkarzy z Mielcem, tam też brakło dobrej woli i bardzo często brakowało tej dobrej woli. Sprawy organizacyjne w młodzieży, grup młodzieżowych w klubie w Przeworsku w 11 roku przez 3-4 miesiące byłem trenerem, koordynatorem grup młodzieżowych. Tak to brzmiało. Po 3 miesiącach w styczniu napisałem rezygnację. Dlaczego? Kupcie chłopakom dresy. Nie mamy. Kupcie chłopakom piłki? Nie. Kupcie buty? Nie. No to od czego była ta moja rola? Można to było zmienić. To była społeczna funkcja, którą można było zrobić. Chciałem pokazać ten kierunek pedagogiczny w rozmowie z młodzieżą, w szkoleniu. Nie zrobił nic złego Łukasz, bo do tego trzeba wrócić, bo to jest takim głównym problemem, ani ci chłopcy. Nie ma żadnego, według mnie, żadnego grzechu. Przecież pojechał na turniej ze swoją młodzieżą. Miał zostawić grupę, wysłać kogokolwiek na turniej do Kielnarowej, 10-drużynowy turniej. I co? Żadne względy merytoryczne, czyli słaby trener, zła komunikacja z młodzieżą. Nie, nie subordynacja, a to nie jest organizacja, która za takie rzeczy powinna karać. I tak puentując już przytoczę słowa pani marszałek sprzed tygodnia, jeżeli idzie o ten kierunek kształcenia dzieci i młodzieży, czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąca, więc patrzmy na tą młodzież. Ja wczoraj zwracałem się do władz i apelowałem do radnych i do komisji konkursowej, żeby miała to na uwadze, a do zarządu warto rozmawiać i trzeba rozmawiać, bo stoimy w takim patowym wyjściu sytuacji, że no ja nie wiem, jak to dalej miałoby się potoczyć, jakby grupy nie wystartowały. Ze szkodą dla nich, dla klubu, dla miasta. Trzeba rozmawiać, trzeba do tego stołu usiąść i po prostu porozmawiać i znaleźć wyjście z sytuacji. To do zarządu, a do Państwa no, życzę powodzenia i chłopcom gratuluję, że stanęliście za trenerem, bo to jest wielka rzecz. Ja również kiedyś miałem problemy z zarządem, nie pamiętam, czy z panem dyrektorem, czy z panem prezesem i wiedziałem, że jak za mną stoi grupa, było mi dużo, dużo łatwiej. Ja dziękuję.